Lotnicza historia Polski. 100 lat temu w polskim lotnictwie. 100 lat temu dowództwo nad wchodzącą w skład 3. Pułku Lotniczego 5. Eskadrą Wywiadowczą objął kapitan pilot Franciszek Jach. Pilot wcześniej dowodził eskadrą w Oficerskiej Szkole Obserwatorów Lotniczych w Toruniu. W latach 1922-1923 reprezentował szkołę w czasie tzw. Lotów Okrężnych po Polsce. W pierwszej połowie lat 20. Jach budował też szybowce, które osobiście pilotował w czasie ogólnopolskich zawodów szybowcowych. Lotnicza historia Polski.